Jeżeli lubicie takie rzeczy jak, uwaga, polecą hasztagi, siedem, Milczenie owiec, pierwszy sezon True Detective, Alan Wake dwa, to trafiliście pod właściwy adres.
Z tym filmem, czyli Kod zła w oryginale Longlegs, jest sytuacja o tyle ciekawa, że on pojawił się nagle dosyć i nagle wielki hype wokół niego powstał.
Zawojował,
I myślę, że wśród widzów będą tacy, którzy się na tym przejadą.
ale też jednocześnie jestem przekonany, że będzie masa ludzi, która będzie wracać do tego filmu wielokrotnie i może on zyskać status filmu na swój sposób kultowego.
Myślę też, że będzie jednym z ulubionych ogólnie horrorów tego roku.
A jednocześnie może się okazać, że nie ma w nim wystarczająco dużo horroru jak na wasze oczekiwania. Albo wręcz przeciwnie. To jest bardzo skomplikowany film. I tak jak wspominałem na początku, jeżeli chodzi o te całe nawiązania, no to będziemy mieli właśnie taki thriller dotyczący poszukiwania seryjnego mordercy, właśnie trochę w stylu Seven czy Milczenia Owiec, z główną bohaterką, która pracuje dla F B I i ma konkretne umiejętności, które pomagają jej w rozwiązywaniu różnych spraw.
To znaczy ma bardzo rozwiniętą intuicję. Aż w pewnym, tak, no nazywajmy to przynajmniej z początku intuicją.
Nazywajmy to intuicją.
E, aż w pewnym momencie nawet jeden z jej współpracowników mówi, że no spoko, lepiej mieć pół medium niż nie mieć wcale.
Tak, więc uznajmy, że jest takim półmedium. I uważam, że ten film rozpoczyna się absolutnie spektakularnie od dwóch scen, które ustanawiają nam w zasadzie wszystko, całą atmosferę, sprawę, z którą będziemy mieć do czynienia. Pierwsza scena pokazuje nam bezpośrednio zagrożenie, postać, którą będziemy ścigać przez całą resztę filmu. Natomiast druga scena przenosi nas już do lat dziewięćdziesiątych, gdzie poznajemy naszą główną bohaterkę i dostajemy obuchem w łeb. Jest to taka dosyć mocarna scena na rozpoczęcie.
Tak. I to nam trochę ustanawia klimat na jakieś trzy czwarte filmu. Nasza główna bohaterka przez to, co się wydarzyło, będzie rozwiązywała sprawę pewnych kodów, które pojawiają się dookoła konkretnych spraw związanych z konkretnymi rodzinami, w których była córka, która urodziła się czternastego dnia miesiąca.
Tak, małe miasteczko, lokalne społeczności, giną ludzie, wszyscy ci ludzie są w jakiś sposób ze sobą powiązani, trzeba te wszystkie czerwone niteczki na ścianie połączyć, chociaż w tym filmie akurat nie ma czerwonych niteczek, pomimo że są różne poszlaki, różne zdjęcia i tak dalej.
To prawda.
Są to takie klasyczne tropy, które kojarzymy z tego typu filmami. I chociaż sam nie jestem jakoś specjalnie zaznajomiony z twórczością Oza Perkinsa jako reżysera, kojarzę go przede wszystkim jako aktora, wiem, że jego filmy są prowadzone w taki bardzo powolny, bardzo skrupulatny sposób.
I tutaj w tym filmie też tak jest. Ja uważam, że on ma mnóstwo po prostu świetnych zabiegów.
Tak.
Od dźwiękowych, tych, które wszystkie szelesty, wszystkie szmery, wszystkie szepty wyciągają po prostu na maksa. Mamy A S M R na sterydach.
<laughs> Tak.
Przez to puszczanie numerów od tyłu, przez wrzucanie dźwięków, które w ogóle nie pasują do tej sytuacji. Moim zdaniem dźwiękowo klimat tutaj się buduje przepięknie. I po drugie zdjęcia.
Och.
Jednym z moich ukochanych zabiegów tutaj jest to, że kiedy mamy zbliżenie, to ono jest na tyle przesunięte względem danej postaci, jakby w tym kadrze miało się coś jeszcze zmieścić, czego nie widzimy.
Och. Mhm. To raz, a dwa, że film ewidentnie pod kątem operatorskim skupia się na postaciach. Nie jest tak ważne to tło, chociaż może się tam w nim coś czaić, ono często jest rozmyte.
Chociaż i też podkreśla się, jak duże są pewne rzeczy względem bohaterki.
Często też kamera jest ustawiona na statywie i pokazuje nam całą przestrzeń, z którą mamy do czynienia. Widz od razu wie, w jakiej lokacji się znajduje, gdzie są, jak oddalone są obiekty od siebie, więc wiemy, skąd może zagrożenie nadchodzić.
Ale tak, ale to, że widz wie, niczego nie zmienia. Bo tutaj jest, jeżeli chodzi o atmosferę, tak gęsto, tak lepko i mimo, że pada deszcz czy śnieg, to jest aż tak duszno w tym filmie.
Tak, tak. I przez jakąś godzinę ogląda się ten film absolutnie znakomicie. Ja byłem niemalże zachwycony tym, na co patrzę, w jaki sposób to zostało podane. Byłem zaintrygowany samą sprawą, byłem zaintrygowany mordercą, którego ścigamy, co będzie dotyczyło tej postaci, w jaki sposób się ten...
Czy to jest w ogóle jedna osoba tak naprawdę?
Tak. I w jaki sposób łączy się ten wątek zabójstw z główną bohaterką, która ewidentnie jest powiązana z tymi wszystkimi e, sprawami, co zresztą można wyciągnąć już ze zwiastunu, więc to nie jest żaden spoiler.
Uważam, że jest to do pewnego etapu świetnie, bardzo skrzętnie prowadzone, z pomysłem na to, jakimi środkami przekazywać pewne myśli, czy odczucia może?
Mhm. Tak, i też bardzo sprawnie porusza się po tym terytorium takiej e, zapomnianej albo skrzętnie ukrytej traumy z przeszłości
Tak, właśnie chciałam y, kontynuować w stronę tego, że ucieleśnienie traumy ma tutaj wielką moc.
i wiele różnych form.
Y, uważam, że temat matczynego poświęcenia też ma tutaj wielkie znaczenie, jest dobrze wykorzystany, gdyby nie jedna rzecz.
Parokrotnie tutaj powtórzyliśmy do pewnego momentu. Ponieważ pojawia się w tym filmie pewien moment, od którego ta historia zmierza w nieco innym kierunku niż część widowni mogłaby się spodziewać na pewno. I to jest właśnie taka kwestia, że będzie część widowni, która kupi ten kierunek i będzie część widowni, która absolutnie się od tego odbije. I ja niestety należę do tej, która się bardziej odbiła niż kupiła.
To ja o tym myślę jeszcze inaczej.
Mhm.
Są ludzie, którzy w to pójdą na sto procent. Są ludzie, którzy odbiją się od szarżowania Cage'a.
Ja tam lubię, szanuję.
Są ludzie, którzy odbiją się od tematu,
W który wpada ostatecznie ten film.
tak, trochę dalej rzeczywistości niż na początku byliśmy.
Mhm.
O ile oczywiście nie jest to wasza rzeczywistość. No, hmm. I też uważam, że potencjalnie to, co wierzycie lub nie, może mieć znaczenie w waszym odbiorze tego filmu.
Też może mieć wpływ.
Bo wydaje mi się, że są osoby, które, na które to będzie bardzo mocno działało. Natomiast moim głównym problemem z tym filmem nie jest to, w którą stronę on zmierza w finale, tylko to,
W jaki sposób to robi.
tak, przez co uważam, że Perkins jest lepszym reżyserem niż scenarzystą, bo ja, i to jest moja osobista preferencja, nie znoszę, jak ktoś na koniec filmu musi mi wyjaśnić wszystko po kolei, jak się stało, każdą tajemnicę. No może nie każdą, ale fabularnie wszystko.
Tak, ale zarys... Dosłownie tutaj pojawia się narracja z offu, w której postać zaczyna tłumaczyć, jak do tego doszło, co się wydarzyło i z czym tak naprawdę mamy do czynienia. I to nie jest najbardziej szlachetny sposób podania tego typu nieoczywistej historii, bo cała ta intryga jest skąpana w tajemnicy, ma mnóstwo jakichś takich poszlak, jakichś mylnych tropów.
Mhm.
Natomiast tutaj w pewnym momencie to wszystko stało się na swój sposób oczywiste i potem pozostaje nam już tylko obserwowanie tej szarży, czy tej powiedzmy rozgrywki finałowej.
Mhm.
I to właśnie jest element, który zdecydowanie podzieli publikę.
No i właśnie tutaj też jest takie, mm, taka kolejna kwestia. Czy liczycie bardziej na thriller, czy bardziej na horror? Czy wolicie, kiedy zło...
Manifestuje się w jakiś określony sposób.
No i też preferencje względem samych e, schematów, bo i od tego tutaj nie uciekamy tak naprawdę.
Tak. Znaczy, umówmy się, pierwsze sygnały o tym, że nie traktuje się super poważnie tego śledztwa i tej całej intrygi pojawiają się już na początku filmu. Przede wszystkim ze względu na zachowania bohaterów, gdy...
To znaczy, ja też szanuję to, że tutaj jest trochę takiego gorzkiego, czy też kwaśnego humoru.
Tak, ale nawet nie o tym mówię. Mówię o tym, że bohaterowie, którzy powinni być profesjonalistami w swoim zawodzie, zachowują się momentami w taki sposób, że no ja się nie dziwię, że doszło do niektórych rzeczy.
Tak.
Ale równie dobrze można je zbagatelizować, jeżeli ta cała opowieść nas po prostu porwie i jeżeli będziemy wciągnięci w tę intrygę.
Tak, i jakby jeżeli jesteśmy na etapie, że mamy uwierzyć w intuicję bohaterki, To jeszcze to jesteśmy w stanie zrobić.
Mhm. Jak, jak najbardziej, jak najbardziej.
Żeby było jasne. Ja uważam, że każdy z was, któremu przemknęło przez myśl, choć przez chwilę, że powinien się wybrać na ten film, powinien się wybrać na ten film.
Tak.
Bo naprawdę uważam, że w zależności od tego właśnie, jakie są wasze doświadczenia, jakie przeżycia macie ze sobą i w co wierzycie, to może być zupełnie inny seans niż dla osoby, która nawet pójdzie z wami do kina.
No tak, to też różne rodzaje wrażliwości u widzów i właśnie ta awersja do e, pewnego sposobu grania. Natomiast umówmy się, zdjęciowo, muzycznie, dźwiękowo, aktorsko też, come on, Maika Monroe robi tutaj absolutnie wspaniałą robotę i dawno nie widziałem tak dobrze zagranej postaci, która od początku do końca miała być postacią zdystansowaną i nie wyrażając nie wiadomo jak ekstrawertycznie emocji.
Klimatycznie. Tak, chociaż mam poczucie, że to może być też dla niektórych osób irytujące.
Nie, dla mnie nie było.
Dla mnie też nie.
E, uważam też, że Nicolas Cage odwalił kawał świetnej roboty i jasne, to jest...
Jest jedna taka scena z nim, że po prostu mnie to trochę po żebrach aż...
Uff, ze stolikiem.
Nie.
A, ale ze stolikiem też.
Znaczy, ten krzyk jeden.
Tak. W aucie. I tutaj też widać, że reżyser miał olbrzymie zaufanie do tego, co Cage będzie w stanie wnieść do tej produkcji, bo umówmy się, Nicolas Cage przez ostatnie dwadzieścia lat dał się poznać w internecie głównie za sprawą memów. Wciąż jeszcze próbuje odpracować to swoje nazwisko kolejnymi wspaniałymi filmami.
Nie, no ja uważam, że już jest.
Też tak uważam, ale jednak w takiej ogólnej świadomości Nicolas Cage wciąż może być tylko memem.
Nadal polecamy wam Pig.
Nadal polecamy wam Pig.
Who has my pig?
Dlatego mówię, że to był ryzykowny ruch, żeby postawić właśnie na niego, jeżeli nie chcemy zburzyć tej skrzętnie budowanej iluzji i tej atmosfery.
Tak.
Natomiast no, nie kryjemy małego rozczarowanka raz obranym kierunkiem, ale dwa formą wykonania finału.
Tak. Przede wszystkim formą wykonania finału. Jeżeli chodzi o obrany kierunek, ja mam po prostu trochę niedosyt.
Mhm.
Nawet nie chodzi o to, że jestem rozczarowana. Rozczarowana jestem samym podsumowaniem finału. Natomiast polecam wam iść do kina.
Tak, bo to wciąż jest świeże, wciąż nawiązuje do tych elementów i tych tropów, które ukochaliśmy sobie najbardziej w kinie. Więc być może stąd wynika też małe takie rozczarowanko, że chcieliśmy tutaj kolejnego klasyka do Siedem Milczenia Owiec dostawić na półeczkę.
Mm. Ale...
To było bardzo blisko. Było tak blisko.
No ale kochani, nie tym razem. Natomiast uważam, że to jest bardzo interesujący projekt. Czekam na kolejne y, filmy Perkinsa.
Bo teraz na pewno dostanie dużo większy budżet. Studio Neon, dla którego ten film powstał, już też odnotowuje wspaniałe wyniki finansowe po tam pierwszym, drugim weekendzie bodaj.
Mhm.
Także film zarabia niesamowicie.
Myślę, że Cage W tym wydaniu może wejść do jakiegoś panteonu złoli. Jest to bardzo charakterystyczne, to na pewno. To nie jest postać taka od sztance.
Mhm. Także słuchajcie, my kończymy, bo mamy jakieś problemy techniczne tutaj z aparatem i wyłącza nam się co minutę, nie wiedzieć dlaczego. Może to ten, może to ten Longlegs cały nam tutaj jakieś yy, chocki klocki urządza.
Nam jest za ciepło i jemu jest za ciepło.
W każdym razie czekamy na wasze opinie po wyjściu z tego filmu. Konfrontujmy oczywiście swoje odczucia.
I myślę, że tutaj w przypadku tego filmu to jest dosyć istotne.
Spoiler.
Spoilery pamiętajcie, żeby oznaczać na początku i najlepiej tak, żeby nie dało się spoilera przeczytać od razu, jak tylko wejdzie się w komentarz.
Tak. Więc tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał i do zobaczenia w następnych.